Kolejny ulubieniec z kategorii Hej, z tej strony Julka, czyli myhairtip. Właśnie pod tą nazwą znajdziesz mnie na Instagramie, gdzie dzielę się swoją wiedzą i ładnymi fotkami. W tym filmiku pokażę Wam moich ulubieńców miesiąca maj. Nie jest tego jakoś bardzo dużo, ale są to takie moje odkrycia, perełki, także zapraszam do oglądania. I pierwszy produkt to maska od Anwen Kokos i Glinka. Jest to maska pechowa, czyli w swoim składzie zawiera proteiny, emolienty, jak i humektanty. Poza tym w składzie znajdziemy m.in. emolient, który tworzy film ochronny na włosach, glinka, która w tym przypadku nadaje objętości włosom na całej długości oraz olej kokosowy, który świetnie sprawdza się na włosach niskoporowatych, ponieważ zawiera małe cząsteczki, przez co nie obciąża nawet niskoporowatych włosów. Uważam, że jest to produkt wart uwagi, zwłaszcza dla osób z niską porowatością włosów i dla takich włosów, które potrzebują takiej objętości na długości włosów. Najczęściej stosowałam ten produkt na kilka minut. Z racji, że jest to maska, czyli jest to bardziej treściwy produkt, bardziej bogaty, wystarczy go niewiele nałożyć na włosy, aby pokrył całą długość włosów. Także w moim odczuciu jest to naprawdę wydajny produkt. Aktualnie jest to mój pewniak, jeśli chodzi o pielęgnację włosów. Zawsze kiedy nie wiem, czego użyć, jakiego produktu, żeby na pewno te włosy dobrze wyglądały, używam właśnie tej maski. Ona nadaje takiej lekkości włosom, takiej objętości, po prostu cudo dla mnie. Ten produkt ma pojemność 200 ml, a jego cena waha się około 40 zł. I kolejny mój ulubieniec to serum ciekłe kryształki Insight. Jest to serum silikonowe, które w swoim składzie zawiera m.in. organiczny olej sezamowy oraz lniany. Ja to serum stosuję od razu po umyciu na takie wilgotne włosy, mniej więcej od ucha w dół, żeby zabezpieczyć te włosy, oraz przed pójściem spać, żeby maksymalnie zabezpieczyć te włosy przed jakimiś otarciami i tak dalej. Uważam, że serum jest naprawdę lekkie, nie zauważyłam u siebie żadnego obciążenia, a muszę wspomnieć, że przy niskoporowatych włosach jest naprawdę łatwo o coś takiego, o przeciążenie. W moim odczuciu jest to bardzo wydajne serum, ponieważ wystarczy mi jedna pompka na pokrycie moich całych włosów. Pojemność tego produktu to 100 ml i mam wrażenie, że starczy mi na wieki naprawdę. A cena jest około 59 zł. Kolejny ulubieniec jest z kategorii gadżety oraz Less Waste. Jest to czepek satynowy od Loczka. On jest w takim pięknym kolorze. Ja akurat tutaj mam różowy, ale on występuje też w kolorze niebieskim. Oba są piękne, naprawdę. Uważam, że jest to bardzo praktyczny gadżet i przyda się na pewno każdemu.
Ponieważ czy to na przykład przytrzymujemy dłużej maskę albo robimy olejowanie na jakiś podkład, to taki czepek jest naprawdę świetny. To, co jest ogromnym plusem takiego czepka, to to, że kupujemy jeden czepek i starczy nam na dłuższy okres i nie zużywamy tyle plastiku. Ten czepek kupicie w sklepie Loczek za około 25 zł. I kolejny produkt jest to mieszanka olei Seven Oils od Nacomi. I znajdziemy tutaj olej arganowy ze słodkich migdałów, makadamia, kokosowy, jojoba, inchi i sojowy. Jeśli chodzi o kategorię olejowania włosów, jest to zdecydowanie mój ulubieniec. Sprawdziłam go na różne sposoby. Olejowałam nim włosy na sucho, na podkład proteinowy, humektantowy. Za każdym razem włosy wychodziły cudne, naprawdę. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że z początku bardzo drażnił mnie ten zapach tutaj, ponieważ jest on taki, no średni, szczerze, taki sztuczny, chociaż teraz już się do niego przyzwyczaiłam, chociaż uważam, że jest to no zbędne po prostu. Uważam, że każdy już się przyzwyczaił do zapachu oleju, że jest on delikatny albo wcale go nie czuć. Oczywiście wyjątkiem jest olej musztardowy. Także podsumowując, jest to mój naprawdę ulubiony olejek, mieszanka olei do olejowania włosów. Świetnie sprawdza się na moich niskoporowatych włosach, chociaż słyszałam też od innych osób, że praktycznie na każdej porowatości sprawdza się super, także polecam go spróbować. Pojemność tego produktu to 100 ml, a cena około 42 zł. Kolejny produkt, tak właściwie nie wiem pod co mam podpiąć, czy bardziej pod pielęgnację włosów, czy pod gadżety, ale powiedzmy, że to jest pół na pół. Jest to taka malutka mini gumeczka jedwabna od Silky State of Mind i powiem Wam, że uwielbiam i noszę codziennie, naprawdę cały czas. Ja generalnie włosy na co dzień mam związane w warkocza, także ta gumka świetnie się sprawdza do zakończenia tej fryzury. Te gumeczki są wykonane z materiału, jakim jest jedwab. Jak wiecie lub nie, jedwab jest świetny, jeśli chodzi o pielęgnację włosów, ponieważ ten materiał jest gładki, więc te włosy po prostu się suną, ślizgają po takim materiale. Nie ma szansu na zniszczenia lub otarcia. Mimo że tak jak Wam wspomniałam wcześniej, jest to materiał jedwab, więc włosy po takim materiale suną, ślizgają się. Ale sama używam tych gumek i mogę Wam powiedzieć na swoim przykładzie, że one się w ogóle nie ześlizgują. Tak jak założę sobie rano, tak do wieczora ona się tam trzyma, nic nie poprawiam, także super. Przyglądając się bliżej tej gumce, jak ona jest wykonana, ona ma bardzo dużo marszczeń i tak sobie myślę, że możliwe, że dzięki temu też się lepiej trzyma na tych włosach, że ta gumka się tak nie ześlizguje z włosów. Muszę Wam jeszcze tylko wspomnieć, że na stronie Silky State of Mind jest naprawdę przeogromny wybór, jeśli chodzi o kolor, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. I cena takiej gumeczki to 39 zł. I już ostatni ulubieniec to masło kawowe od Mohani. Powiem Wam, że odkąd mam to masełko, używam sobie je głównie na usta i na skórę pod oczami.
I przyznam szczerze, że nigdy nie miałam tej skóry w tak dobrej kondycji. To, co mnie zaskoczyło oczywiście pozytywnie, to to, że masło pięknie, ale naprawdę tak pięknie pachnie kawą. I wiem, że się tak zachwycam, mówiłam też Wam na Insta Stories, ale to jest naprawdę cudo, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. I tak jak Wam mówiłam wcześniej, jest to typowa konsystencja takiego masełka, ale powiem Wam, że jak używam sobie go na usta, to ja mam wrażenie, że on ma takie mikro, mikro drobinki. I ja nie wiem, czy mi się wydaje, chociaż pisałam z jedną dziewczyną i też ma identyczne odczucia. Oczywiście nie są to jakieś zmielone ziarna, tak jak w peelingu. To jest takie praktycznie niewyczuwalne, ale powiem Wam, że to jest nawet ciekawe i przyjemne. To masełko ma pojemność 50 gram i kosztuje mniej więcej 35 zł. A jakie są Twoje odkrycia ostatniego miesiąca? Może jest to jakiś hitowy produkt do włosów, który dał Ci naprawdę goodhairday. Jeśli masz choć jeden taki kosmetyk, to napisz mi koniecznie w komentarzu, bardzo chętnie przeczytam i może przetestuję kolejnym razem u siebie. I to już wszystko, jeśli chodzi o moich ulubieńców tego miesiąca. Generalnie takie filmiki będą pojawiać się bardzo regularnie tutaj na moim kanale. Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, będzie mi bardzo miło. Jeśli chcesz być ze mną na bieżąco, pamiętaj o subskrypcji oraz dzwoneczku, jest to bardzo istotne. Również bardzo Was zachęcam do zaobserwowania mnie na Instagramie. Wrzucam tam naprawdę fajne fotki i pokazuję Wam na stories, co tam u mnie, co robię, jaki robię włosing. Także jest ciekawie i serdecznie Was zapraszam. To do zobaczenia, pa!